Witajcie. To nagranie jest odpowiedzią na takie zdanie, jakie znalazło się w odpowiedziach do ankiety, którą wysłałam do uczniów. Jeden z uczniów napisał, kiedy spytałam, o czym chcesz ode mnie usłyszeć, dowiedzieć się, o ograniczeniu elektroniki. I powiem, że to mnie dosyć poruszyło, bo to rodzice często pytają i, i od rodziców dostałam dużo takich zapytań, jak sprawić, żeby dzieci mniej korzystały z komputera, jak im to wytłumaczyć, jak zrobić, żeby dzieci się nie uzależniły od komputerów, od internetu. I to jest taki realny problem, szczególnie w czasach tej, tego nauczania zdalnego. I tutaj pojawiło się pytanie od ucznia, czyli rozumiem, że uczeń zauważył u siebie, że za dużo korzysta z elektroniki. Więc pomyślałam, że nagram taki, taki właśnie taki filmik i podzielę się swoją wiedzą, bo z jednej strony trzeba by się zastanowić, co daje Wam, co daje, co daje Ci korzystanie z tej elektroniki, ale pod takim kątem, jakie Ci to zaspokaja potrzeby. Tak, ja jestem psychologiem, więc wiem, że jeśli ktoś zaczyna za dużo czegoś używać, czy elektroniki, czy, ale też, czy nie wiem, alkoholu, czy słodyczy, to dlatego, że to zaczyna pełnić jakąś ważną funkcję w życiu tej osoby. Na przykład to może być sposób, żeby zapomnieć o problemach. To może być sposób, żeby zająć się w czasie nudy. Nudzę się, no to najłatwiej sięgnąć gdzieś do telefonu i tam przeglądać i po prostu zapominam, czas mi bardzo szybko leci. Ta elektronika to może być um, sposób również na jakieś odstresowanie albo, no na co jeszcze to może być sposób, tak spróbuję sobie wyobrazić. Aha, bo to, co to znaczy też elektronika? No bo to też bardzo zależy konkretnie od tego, co używasz, tak? Na przykład gry komputerowe mogą być sposobem na to, żeby odciąć się od rodziców, nadopiekuńczych, nauczycieli, od ludzi, którzy ciągle o czegoś ode mnie chcą, ponieważ jak jestem w grze, to jest taki świat zamknięty, do którego dorośli nie mają dostępu i grając w te gry mogę, tak, mogę ja, mówię w sensie młody człowiek, robić tam co chcę. I mogę tam popełniać błędy i nie ma żadnego dorosłego, który mnie krytykuje i który, który chce jakąś nade mną kontrolę e, trzymać. Więc jakby to jest takie pytanie, do czego służy ta, jakby co w tej elektronice znajduję, z czego tam korzystam i co mi to daje. Żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, to troszeczkę się trzeba przy sobie zatrzymać, nawet używając tej elektroniki, nie wiem, sięgając co chwilkę pod telefon, po co ja sięgam po ten telefon? Jaką to pełni funkcję? Jak ja się czuję tuż przed sięgnięciem? Wiele osób sięga w taki kompulsywny, czyli w taki niekontrolowany, przymusowy tele- sposób po telefon, bo to jest jakieś przyzwyczajenie i to się pojawia właśnie w momencie jakiegoś napięcia. Na przykład słyszę, że rodzice się kłócą i sięgam po telefon, bo czuję napięcie. Albo przypomina mi się, że mam jakiś sprawdzian, czuję napięcie, sięgam po telefon, bo wtedy to rozładowuje to napięcie we mnie. Bo właśnie mi się nudzi, albo zaczynam myśleć coś przykrego, jakieś może przykre wspomnienia się pojawiają, albo mam do zrobienia jakieś lekcje, a mi się nie chce, więc sięgam po telefon tak kompulsywnie, bo to daje mi chwilę takiego wytchnienia, takiej ucieczki, tak? A jeśli nie mogę się oderwać od gier, bo ja znam takie problemy, znam sytuacje uczniów, którzy potrafią grać po wiele, wiele godzin, zaniedbują naukę, bo potrafią korzystać, jakby być na lekcji, nie wiem, na telefonie niby jestem, a na komputerze gram w gry, tak? I uciekają od tego świata, który na przykład jest dosyć takim trudnym, wymagającym światem dla nastolatków. W okresie nastoletnim dużo rzeczy się dzieje w nastolatkach, jest taka ta burza hormonów, jest dużo takiego też myślenia o sobie poprzez, nie wiem, kompleksy, czegoś nie umiem, czegoś nie potrafię, nie rozumiem, nie pasuję do, do innych. Więc ten, ten czas nastoletni jest trudnym czasem, w którym dzieją się różne emocje. Mogą być, może się okazać, że się nie dogaduję z rodzicami, że z kolegą, z koleżanką się pokłóciłem, że czuję się samotny, że nie wiem, czego ja chcę, że mi jest jakoś tak źle. I to jest tak trudne i jeśli ja nie mam sposobu na poradzenie sobie z emocjami, czyli nie mam, no nie mam oparcia na przykład w rodzicach, albo no nie wiem, jak im powiedzieć, ukrywam się trochę przed nimi z tym, co, co czuję, albo głównie się z nimi kłócę, no to coś muszę zrobić z tym, co przeżywam. I na przykład elektronika będzie takim e, sposobem. Dla innych może papierosy, dla innych alkohol, albo jakieś inne używki, albo na przykład jestem osobą, która potrzebuje, jak się coś dzieje, a teraz siedzimy w domu, jesteśmy zamknięci i się nudzę, tak? I nie wiem, co ze sobą zrobić, bo normalnie wsiadłbym na rower, pojeździł gdzieś, pojechałbym do miasta, do sklepu, spotkałbym się z ludźmi, się pośmiał, pogadał, zrobilibyśmy jakieś głupoty, może o których lepiej, żeby rodzice nie wiedzieli, a teraz tego nie mogę robić, nie wiem, co ze sobą zrobić. Pojawia się napięcie i sięgam po tą elektronikę, po ten telefon, komputer, internet, szukam tam czegoś, szukam, szukam, szukam adrenaliny, szukam emocji, szukam zajęcia, tak? I mówię, punkt pierwszy, to sobie to, to się na chwilkę zastanowić, zrobić taką taka stop klatka, ale zaraz, o co mi chodzi, czego ja potrzebuję, czego ja tam szukam, tak? Bo jeżeli zauważasz u, u siebie ten rodzaj jakiegoś przymusu, że to pełni jakąś rolę, której nie powinno pełnić, że da, za dużo tego jest w życiu, że dorośli się czepiają, rodzice się czepiają, że za dużo tam patrzysz w ten telefon, za dużo siedzisz przy tym komputerze, coś jest nie tak. Tylko to jest takie bardzo mądre zdanie, które kiedyś usłyszałam w innym kontekście, bo ja się zajmuję akurat uzależnieniem od jedzenia, że Nie znajdziesz w lodówce tego, czego potrzebujesz i ty w elektronice prawdopodobnie nie znajdziesz tego, czego potrzebujesz. Jeśli potrzebujesz miłości, nie znajdziesz tego tam, w tej elektronice. To, to ci tam nie da, to, to jest tylko jakaś namiastka. Jeśli potrzebujesz um, jakiejś rozrywki, um, żeby się coś działo w twoim życiu, to tylko pozornie tam to znajdziesz, ale ciągle będzie ci brakowało, bo tak naprawdę potrzebujesz, żeby wyjść do świata, do ludzi, żeby coś się działo. Nie znajdziesz tam tego prawdopodobnie, co teraz, czego teraz potrzebujesz, tak? I to jest trudny taki temat, tak naprawdę poważne to, o czym mówię, ale, ale bycie nastolatkiem też jest dosyć poważne, jest trudne, dla, jest trudne dla rodziców. Wiele rodziców nie wie, jak ma obsługiwać tego swojego nastolatka, jak z nim rozmawiać. Ciągle są jakieś tarcia, spięcia, rodzice się martwią, czemu on tyle siedzi w, w tych ekranach, a ten młody człowiek tam też siedzi często, bo ucieka. I jeszcze jeśli, może powiem tak, jeśli w życiu jest taka równowaga, czyli jak są lekcje, to ja się zajmuję lekcjami, jak mam możliwość iść do kolegi, to idę do kolegi, sobie gramy w piłkę, albo w ogóle chodzę na jakieś treningi sportowe. I kolejnym elementem mojego dnia i mojego życia jest elektronika, pogranie sobie w coś, pogadanie z kimś na Messengerze, przejrzenie czegoś, nie wiem, Instagrama. Jeśli to jest tylko jeden z elementów mojego dnia, to pewnie się nic nie dzieje, ale w momencie, kiedy to zaczyna dominować i zastępuje mi kontakty, zastępuje mi rozmowę z kimś, przytulenie się do kogoś, zabawę na świeżym powietrzu, sport i, i zaczyna to zagarniać za dużo ży- życia, to trzeba się chwilkę nad tym zastanowić. I proste rzeczy na początek, jak wiecie, to jest takie przyzwyczajenie, można sobie pomóc, na przykład na telefonie, jak otwierasz, a nawet, nawet prosta rzecz, zablokować ekran i w momencie, jak musisz wstukać jakiś kod, prawda, żeby odblokować ekran, to masz kilka sekund na zastanowienie się, czy naprawdę potrzebujesz teraz ten telefon, czy to jest tylko impuls. I ja akurat musiałam, mówię to dlatego, że kilka dni temu telefon na mnie wymusił założenie blokady na ekranu. I ponieważ muszę wstukać ten kod, to wielokrotnie odłożyłam ten telefon, bo mówię, ale ja przecież tylko chcę sprawdzić godzinę, nie muszę spojrzeć na ten telefon. Więc ogranicza to ten, to impulsywne korzystanie z telefonu. Możesz, jak masz telefon, z pierwszej strony zabrać wszystkie aplikacje, zostawić tylko godzinę, czyli znowu masz kilka sekund, zanim zajrzysz do aplikacji. Możesz na ostatniej stronie tych, tego, w ogóle możesz usunąć pewne rzeczy. Usunąć, po prostu usunąć, albo jeżeli nadal jest Ci to potrzebne, ale ustawić to dalej, że zanim tam dojdziesz, to się zastanowisz, czy naprawdę tego potrzebujesz. Możesz na telefonie ustawić na przykład hasło, nie wiem, zostaw, albo nie wiem, oddychaj, idź na dwór, tak? Czyli możesz sobie ustawić różne drobne przypominajki, które będą Ci właśnie przypominały o tym, że nie musisz po to sięgać. Możesz sobie ustawić jakieś limity, albo możesz zrobić sobie listę rzeczy, które, które Cię cieszyły jeszcze niedawno i po prostu zacząć sobie to organizować. Możesz iść po prostu do swojego rodzica, usiąść i powiedzieć, że masz taki kłopot i poprosić gdzieś tam o pomoc i rozmowę. Może to jest na tyle poważny kłopot, że można zgłosić się do takiego terapeuty, który zajmuje się właśnie również uzależnieniami od elektroniki, od internetu i, i troszeczkę porozmawiać. Może taka rozmowa już troszeczkę tak ostudzić i, i pomóc. Możesz pooglądać sobie pewne rzeczy, które też zaczną zmieniać twoje myślenie na ten temat. Na przykład na Netflixie jest taki, taki serial Historie z dreszczykiem i na przykład tam jest taki film Jeszcze minuta. To jest właśnie o takim uzależnieniu i wciąganiu przez gry. Albo mm, jeszcze taki był filmik, ale już teraz zapomniałam nazwy, o nadmiernym używaniu telefonu, robieniu zdjęć i wrzucaniu go, tych zdjęć w internet. To są takie historie z dreszczykiem, ale przemawiające, uważam, bardzo fajnie do młodych ludzi. To jest takie, takie są nagrania, może będę je chyba udostępniała gdzieś tam w trakcie, pochodzące ze Słowacji, ale na, w Polsce również, z życia Sheep Lives, coś takiego z, ży- z życia owiec, krótkie dwu-, trzyminutowe filmiki, które taki morał dają a propos właśnie między innymi też takich zachowań niebezpiecznych w sieci czy związanych z elektroniką. To jest ten film, który pokazywałam w niektórych klasach Masnego Jestem uzależniony, gdzie też on o tym mówi, co poniekąd co ja tutaj mówię, że najpierw, czyli punkt wyjścia, uświadamiam sobie, że coś nie gra, że tego jest za dużo i coś tracę, coś jest nie tak, przez to są jakieś kłótnie, uświadamiam sobie. Potem sobie uświadamiam, ale czego ja tam szukam? Bo to, czego tak naprawdę potrzebuję, ja tego nie, tam nie znajdę, ja to znajdę w realnym życiu, a tam będę tylko szukać, szukać i włazić dalej, głębiej, coraz bardziej się w to zagłębiać. Po trzecie, rzeczywiście taka realna, konkretna rzecz, którą można zrobić. Ja znam ludzi, którzy zamieniają smartfony na zwykłe telefony, ponieważ smartfony niesamowicie wciągają i to starszych ludzi, emerytów, dziadków, naprawdę znam takie sytuacje, bo to jest tak łatwe do obsługiwania i tak wciągające. Mogę za każdym razem wyłączać internet, mogę wyłączyć powiadomienia i wyciszyć. Mogę zrobić to, co mówiłam wcześniej, te blokady, wyczyścić telefon, mogę tak samo zrobić na komputerze, mogę to wynieść z pokoju, mogę zrobić konkretne rzeczy, które będą mi utrudniały korzystanie z tego. Jeśli też czuję, czujesz, że, że może Ci być trudno, chcesz o czymś, o tym z kimś porozmawiać, pamiętaj, że jest wychowawca, że jest pedagog, że jest psycholog lub też właśnie specjaliści również poza szkołą. Także fajnie, że taki temat pojawił się też ze strony uczniów, bo przygotowałam dla rodziców. Ja też wyślę link, bo może to będzie dla kogoś pomocne. A, a myślę, że warto, że fajnie, że to wyszło z tej strony. Na pewno nie poruszyłam wszystkich tematów, ale jako osoba pracująca z, też z młodzieżą uzależnioną, mam troszkę doświadczenia i wiem, że mówię, ważne jest, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jaką to pełni funkcję w moim życiu. Zwykle jest to funkcja uciekania od czegoś, co jest nieprzyjemne, a jest to tylko pozorne uciekanie, ponieważ tak naprawdę to uciekanie nie rozwiązuje żadnego problemu, a prowadzi do kolejnych problemów. A bycie nastolatkiem jest trudne, jest emocjonalne. Czasami w ogóle sami siebie nie rozumiemy, nie wiemy, co się nami dzieje, nie wiemy, czemu tak wybuchamy, nie wiemy, czemu płaczemy, czemu się kłócimy, czemu się obrażamy. Z drugiej strony jest tyle radości, euforia. Sama dzisiaj oglądałam zdjęcia z, z moich tam czasów nastoletnich, jak to, jak bardzo fajnie było z moimi przyja- przyjaciółmi, koleżankami w szkole, na wycieczkach, więc to z drugiej strony jest super wspaniały czas, ale jeśli jest trudno, to taka próba uciekania na dłuższą metę się nie uda. Raczej trzeba się z tym spotkać. Bardzo fajną rzeczą jest po prostu, dla mnie było, ale jest dla, dla wielu osób też pisanie pamiętnika, pisanie wierszy, piosenek, czyli nie uciekanie od tych emocji, ale skontaktowanie się z tymi emocjami i wyrażenie ich w jakiś inny sposób, na przykład poprzez właśnie sztukę, poprzez twórczość, poprzez sport również, i, ale rozmawianie z kimś i znalezienie pocieszenia u takiej bliskiej, zaufanej osoby to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jaką można zrobić. Także dziękuję za uwagę, dziękuję za to pytanie i zapraszam do kolejnych nagrań, jakie będę przygotowywać. Pozdrawiam, pa!